Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest projektantka mody Natalia Jaroszewska. Witam Panią bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, jest mi bardzo miło.
Pani Natalio, na początku muszę zapytać, jak praca nad nową kolekcją, bo widziałem już na Facebooku jakieś zdjęcia i chyba wszystko ruszyło pełną parą.
Och, no teraz rzeczywiście dzieje się sporo, bo z jednej strony doszywamy kolekcję bieżącą, czyli lato. Przywiozłam piękne nowe tkaniny, więc no, klientki czekają i rzeczywiście zamawiają te nowe materiały. A z drugiej strony rzeczywiście jest ten termin na Fashion Weeku, który nas obowiązuje i musimy mieć już gotową kolekcję jesienną za chwilę.
Mhm. A może Pani uchylić chociaż rąbka tajemnicy, co Panią inspirowało do tej nowej jesienno-zimowej kolekcji? Co zobaczymy? Czy czymś nas Pani zaskoczy, czy będzie to raczej to, do czego już nas Pani przyzwyczaiła?
Ja myślę, że troszkę zaskoczę. Mogę już uchylić rąbka tajemnicy, bo pokaz jest dosłownie za chwilę, ale muszę powiedzieć, że właśnie staram się nie do końca też pokazywać na Facebooku, co się będzie działo, bo są tacy, którzy lubią podpatrywać. W każdym razie kolekcja będzie miała nazwę Garcon, czyli chłopczyca. I będzie to kolekcja jak zwykle w duchu boho, tak jak u mnie, ale to będzie troszeczkę ukłon w kierunku bohemy z lat 20., trochę w kierunku tej nowoczesnej dziewczyny, która po prostu lubi wyciągać elementy męskiej garderoby i stylizować je po swojemu. Po raz pierwszy takim elementem zaskakującym będą spodnie. Pojawi się sporo spodni w tej kolekcji.
Mhm.
Pojawią się smokingowe marynarki, które będą zestawione z takimi romantycznymi sukienkami. Ja lubię styl, który jest wygodny, kobiecy, ale też taki troszkę z pazurem, pokazujący osobowość dziewczyny, która nosi moje rzeczy. Dlatego troszeczkę oparłam tę kolekcję na grze kontrastów, czyli właśnie taki lekki romantyzm, ruch, z drugiej strony skóry, ażury, są skóry wycinane laserowo, bardzo ciekawe faktury.
Ale to jest chyba trudne zadanie dla projektantów, żeby przewidzieć, co będzie modne, co będzie się dobrze nosiło w kolejnym sezonie.
To jest trudne, tym bardziej, że trendy też potrafią zaskoczyć i ja z jednej strony rzeczywiście wpatruję się w to, co jest na zachodnich wybiegach, ale przede wszystkim chcę zachować siebie w tej modzie, bo myślę, że to jest szczególnie po tylu latach pracy bardzo ważne i myślę, że jestem bardzo spójna z tymi moimi kolekcjami, więc raczej skłaniam się ku temu, co mi w duszy gra.
Mhm.
A trendy są tak różnorodne w tej chwili, że nie ma obowiązku wpasowywania się w jakiś jeden taki obowiązujący trend, tylko nawet na tych właśnie światowych wybiegach można znaleźć coś, co jest dokładnie tym, co mi w duszy gra.
Mhm. A Pani liczy te swoje kolekcje? Wie już, która to będzie Pani kolekcja w dorobku?
Nie liczę, <laughs> naprawdę nie wiem.
Mhm.
Tym bardziej, że wie pan, u nas w mojej firmie jest tak, że Kolekcje nie powstają na takiej zasadzie, że to jest kolekcja na sezon, którą później replikujemy, powtarzamy te same modele, tylko w zasadzie cały czas szyjemy nowe rzeczy. Ja jakoś tak się wpasowałam, myślę, w taką lukę na rynku, która nie opiera się na masowej produkcji. W tej chwili nawet te takie młode, kiełkujące marki projektanckie już mają rozbuchaną produkcję i to jest jednak troszeczkę bardziej pójście w masę. Ja mam strasznie dużo pomysłów i nie chcę z nich rezygnować, czyli chcę też zaskakiwać moje klientki nowymi rzeczami. Myślę, że one też na to czekają. Staram się nie dublować, nie powtarzać pomysłów.
A pamięta Pani swoje pierwsze projekty? One powstawały jeszcze przed studiami czy w trakcie studiów?
Moje pierwsze projekty powstawały przed studiami, bo uczyłam się w liceum plastycznym i tam elementem matury było już zrobienie kolekcji. I to była kolekcja, w której były motywy malarstwa secesyjnego, którego do tej pory jestem wielką fanką. A co ciekawe, szyłam tę kolekcję zupełnie sama, bo wtedy nie było mnie nawet jeszcze stać na krawcowe, tak więc można powiedzieć, że też myślę, że różne są teorie, ale myślę, że umiejętność szycia, umiejętność konstruowania, podobnie jak umiejętność rysunku, przydaje się w zawodzie projektanta.
No właśnie, Pani wychowywała się w artystycznej rodzinie, już od dziecka miała Pani do czynienia z różnymi dziedzinami sztuki.
To prawda.
Czy Pani nie było trudno zdecydować się, która z tych dziedzin to będzie ta główna oś Pani zainteresowań?
Wie pan, że to jest ciekawe, bo ja faktycznie wychowałam się w rodzinie artystycznej. Mój tata jest architektem, a moja mama projektuje zieleń, ale ojciec oprócz tego jest jeszcze akwarelistą, grafikiem i rzeczywiście zawsze miałam taką bliską styczność ze sztuką. Ja myślę, że wybrałam modę tak bardzo instynktownie i po prostu ciągnęło mnie do niej tak jak ciągnie mnie do dziś. To jest coś, co po prostu ja nie potrafię żyć bez tego i w pewnym momencie to się u mnie po prostu obudziło. Myślę, że dosyć wcześnie. Natomiast moda jest dla mnie taką dziedziną sztuki, dziedziną, w której mogę tworzyć, co tylko mi się podoba, ale z drugiej strony mam kontakt z drugim człowiekiem, który bardzo lubię i tęsknię za tym kontaktem na przykład teraz, kiedy mieszkam za granicą, za moimi klientkami, za fajnymi spotkaniami z ludźmi. To jest taki jakby też pretekst dla mnie do bycia z innymi.
No i Pani już podczas studiów na łódzkiej ASP zaczęła odnosić sukcesy, bo Pani kreacje już zaczęły się pojawiać na okładkach prestiżowych magazynów, zaczęła Pani wygrywać konkurs za konkursem.
Dosyć wcześnie, to prawda.
Co czuje młoda dziewczyna, która dopiero zaczyna swoją przygodę z modą, a już jest tak bardzo doceniana?
Wie pan, to było strasznie motywujące, tym bardziej, że ja, chociaż może trudno w to uwierzyć, ale byłam <laughs> bardzo nieśmiałą młodą osobą i Myślę, że każdy artysta potrzebuje takiego potwierdzenia tego, że co robi, jest dobre. To znaczy trudno jest być artystą samemu dla siebie i ja w ogóle chyba najlepiej, to co najbardziej jakby umotywowało mnie do dalszej pracy, to były te sukcesy podczas studiów, bo to był taki moment, kiedy polski rynek mody w zasadzie się rozwijał, powstawały media modowe, powstawało to nowe pokolenie polskich projektantów, które do dzisiaj w postaci kilku nazwisk dobrze funkcjonuje. I przede wszystkim ja zobaczyłam, że polska moda może się sprzedawać, że to nie jest coś takiego, co ja robię dla własnej satysfakcji, ale że to się podoba, że to ludzie po prostu chcą mieć.
Mhm. No właśnie, kiedy ta moda stała się nie tylko pasją, ale też sposobem na życie, na zarabianie?
Bardzo wcześnie, bardzo wcześnie. Ja pamiętam jeszcze podczas studiów w Łodzi, które były bardzo intensywne, może czasami kilka razy w tygodniu byłam w Warszawie, spotykałam się właśnie z klientkami i zanim obroniłam swoją pracę dyplomową na studiach, już w zasadzie pracowałam w Warszawie, mieszkałam już w Warszawie.
No i pani na rynku jest od 12 lat, o pani stylu mówi się, że jest to 200% kobiecości, więc jaka w takim razie jest kobieta Natalii Jaroszewskiej?
Wie pan co, to jest w ogóle śmieszne, bo wbrew pozorom to wcale nie ja ukułam ten termin. On się nagle pojawił w mediach, ale myślę, że on naprawdę jest strzałem w dziesiątkę, bo myślę, że dla mnie w ogóle moda jest takim sposobem na poszukiwanie tej kobiecości i to mnie najbardziej w modzie kręci, bo kobieta jest przede wszystkim zmienna. Ja nawet teraz patrząc z perspektywy czasu i mojej pracy zawodowej, i tego, co się zadziało u mnie w życiu, to jest cudowne, bo wie pan, ludzie, którzy mnie znają, potrafią z moich kolekcji wyczytać, czy u mnie w życiu jest dobrze, <laughs> czy akurat jest to taki słabszy prywatnie moment.
Mhm. <laughs>
Nie wiem, czy pamięta tam pan taką kolekcję. To była pierwsza kolekcja z szarego jerseyu na polskim rynku.
Mhm.
Ja byłam pierwszym projektantem, który wprowadził szary jersey na salony. Masa gwiazd wybieranych na najlepiej ubrane osoby roku. Ta kolekcja była niesamowita, bo ona była takim zupełnym wyjściem z koloru, tego co do tej pory w jakiś sposób cechowało moje projekty. Ale była też dla mnie bardzo przełomowa, bo to był taki trudny moment w moim życiu osobistym. I w tej kolekcji jest totalna konfrontacja z kobiecością, z ciałem, z duszą kobiety też, bo ona w pewien sposób pokazywała tę kobietę taką obnażoną, taką skonfrontowaną z jej cielesnością. Nie było tam ozdób, była taka niesamowita czystość.
A jednocześnie właśnie zachowana ta kobiecość, bo kobiety czuły się cudownie w tych projektach. Wyglądały pięknie, one były tak skonstruowane, że rzeczywiście ciało prezentowało się w nich wspaniale. Więc myślę, że na tym ta kobiecość polega. Ona czasami jest rzeczywiście radosna, taka energetyczna, piękna, a czasem jest surowa, ale zawsze jest jakimś takim sposobem po prostu na wyrażenie osobowości tej kobiety.
Mhm. A czy obecnie mamy Pani zdaniem dobry czas dla polskiej mody? Bo powstaje mnóstwo programów modowych, są popularne blogi modowe.
Mhm. Tak.
Coraz częściej mówi się też o tym, w zasadzie głównie mówi się o tym, co gwiazda miała na sobie, a nie na premierze jakiego filmu była.
To prawda. <laughs>
Więc czy teraz jest ten czas na polską modę?
Ja myślę, że to jest chyba najlepszy czas, jaki był, od kiedy pamiętam, bo tak jak mówiłam, kiedy zaczynałam moją karierę zawodową, rynek w zasadzie raczkował, był taki jeszcze też bardzo nieprofesjonalny. Wiele osób, które też startowały w tamtym czasie, po prostu no, odpadły z tego biznesu, bo w jakiś sposób nie potrafiły sobie dać, czy to z przyczyn technicznych, czy innych rady. Z drugiej strony ten czas, który mamy teraz, jest takim wyzwaniem, bo on pokazuje modę niestety trochę z takiej pozycji łatwej kariery, a jakby troszeczkę odwróciły się proporcje. Wcześniej nie było zaplecza show biznesowego dla mody, a byli bardzo ciężko pracujący ludzie, którzy w tej chwili mają na rynku mody silną pozycję.
Mhm.
W tej chwili jest odwrotnie, czyli jakby ten aspekt show biznesowy wziął górę nad tym, który się wiąże z wykształceniem, właśnie z ciężką pracą.
Mhm.
No i mogę powiedzieć tylko tyle, że obserwując na przykład młodych ludzi, którzy biorą udział w konkursach modowych, gdzie często jestem w jury, myślę, że są nastawieni trochę za bardzo na szybki sukces, a naprawdę ta ciężka praca w biznesie modowym to jest cudowna rzecz. To takie spalenie się przy tworzeniu kolekcji, to takie bycie na co dzień w tym wszystkim i nie praca, która polega na tym, że narysuję rysunek, oddam go krawcowej, tylko jakby naprawdę tworzenie takie fizyczne kolekcji.
Mhm.
To jest piękna rzecz, która naprawdę wzbogaca projektanta zawodowo i myślę, że to jest coś, nad czym to młode pokolenie powinno popracować.
A czy to zainteresowanie modą przekłada się na wzrost sprzedaży?
U mnie jest bardzo stabilnie.
Mhm.
To jest, wie pan, też no, siła tego mocnego nazwiska w środowisku modowym. I muszę powiedzieć, że chyba taka największa wartość, jaką tak w zasadzie no niezamierzenie, ale udało mi się wypracować w moim życiu, bo dzięki temu mogę w tej chwili żyć 3 tygodnie na pięknej wyspie, tydzień tu i mam z tego taką samą satysfakcję zawodową.
Mhm.
Udaje mi się utrzymać rodzinę, dwójkę moich dzieci. Mam bardzo fajne relacje też w firmie z ludźmi, którzy dla mnie pracują i Dla mnie, tak jak mówię, sytuacja jest stabilna, natomiast wydaje mi się, że w ogóle jest taki wzrost w tej chwili na rynku mody, o czym świadczą chociażby takie portale sprzedażowe, jak nie wiem, jak Mostrami, prawda, które wyrastają jak grzyby po deszczu i najwyraźniej ta sprzedaż internetowa no też dzieje się.
Mhm. Mhm. A jak ważne Pani zdaniem są gwiazdy przy promowaniu marki? Bo Pani należy do tych projektantek, które często współpracują z gwiazdami, nawet w niektórych pokazach nie chodziły modelki, a chodziły gwiazdy.
To prawda. Mam wielką przyjemność pracować z tymi gwiazdami, z którymi chcę i to jest cudowne. <laughs> Mogę sobie już na to pozwolić. Wie pan, z jednej strony to jest wspaniała rzecz, bo dla mnie na przykład bardzo ważne jest to, żeby gwiazdy, z którymi pracuję, to były takie dziewczyny z osobowością, które myślą, mądrze mówią, coś reprezentują sobą pozytywnego.
Mhm.
I bardziej od tej strony na to patrzę. I rzeczywiście mam przyjemność pracować z cudownymi ludźmi. Z drugiej strony jest to potężna pułapka, bo tworzy pewien taki dystans między projektantem a odbiorcą. Tym klientem, który po prostu widzi te rzeczy na zdjęciach i myśli sobie, Boże, ona ubiera tylko gwiazdy.
Mhm.
Wiem, to naprawdę to trwa od lat. Dostaję cały czas takie telefony, Pani Natalia, ale Pani tylko dla gwiazd projektuje. Naprawdę. I ja staram się ten dystans zmniejszać i jakoś tak pracować, żeby rzeczywiście pokazać, że jestem bardziej dostępna. Mam teraz kolekcję casual. Ale no jednak mimo wszystko gwiazdy z jednej strony dodają rzeczywiście prestiżu marce, niewątpliwie, bo wie pan, to jest tak, praca z gwiazdą dlatego jest wyzwaniem, bo no tutaj nie można popełnić błędu.
Mhm.
Można powiedzieć, że tak samo się pracuje z klientem takim, prawda, na co dzień. Natomiast tutaj mamy światła fleszy, które potrafią prześwietlić ubranie.
Mhm.
Trzeba mieć dużą świadomość tego, jak pracuje materiał, jak on wyjdzie na zdjęciu, jak on wyjdzie podczas koncertu na przykład, prawda? Co zrobić, żeby przykuć uwagę, zagrać światłem. I dla mnie takim największym prestiżem jest nie tyle praca z wspaniałymi nazwiskami, ile to, że te nazwiska do mnie wracają.
Mhm.
Czyli to rzeczywiście sprawdziłam się, że warto do mnie wrócić.
Mhm. Oprócz tego, że słynie Pani ze współpracy z wieloma gwiazdami, to słynie Pani też z tego, że chyba była Pani na wszystkich edycjach polskiego Fashion Weeku w Łodzi. Co Pani utrzyma w Łodzi? Bo wielu znanych projektantów ucieka z Łodzi. Został teraz Łukasz Jemioł, pokazuje swoją kolekcję Basic, jest MMC, no i jest Pani. W zasadzie te duże nazwiska odeszły z Fashion Weeku.
Jeszcze Joanna Klimas chyba w tej edycji.
Co Panią trzyma w Łodzi?
Wie pan co, to jest tak, ja taką rzeczą, którą sobie najbardziej cenię w moim zawodzie, jest profesjonalizm. To znaczy uważam, że można mieć różne relacje osobiste, przyjaźnie, natomiast lubię ludzi, którzy są profesjonalni i No muszę panu powiedzieć, że od początku, od kiedy zaistniał Fashion Week, podziwiam jego twórców, bo myślę, że dokonali rzeczy, która wydawała się wielu niemożliwa, czyli sprowadzili Warszawę do Łodzi na chwilę.
Mhm.
I dla mnie jest to rodzaj takiego zawodowego obowiązku, żeby na Fashion Weeku się pojawić, bo tam trzeba mieć pełną kolekcję, z wyprzedzeniem sezonu, spełnić takie, krótko mówiąc, profesjonalne kryteria, które w świecie mody obowiązują. Ja mam z tego wielką przyjemność. To nie jest sentyment do Łodzi, bo szczerze mówiąc chyba go nie mam. Mimo że tam się urodziłam, to jakoś tak z Łodzią nie czułam się nigdy związana. Ale myślę, że to jest po prostu impreza, na której warto się pokazać, jeżeli się rzeczywiście podchodzi do mody na serio.
Mhm. Oprócz tego polskiego Fashion Weeku, to ostatnio była Pani też na serbskim Fashion Weeku.
Tak.
I oprócz tego, że pokazała Pani tam swoją kolekcję, to otrzymała Pani również nagrodę za dotychczasową działalność na rynku mody.
<laughs> To prawda.
Jak Pani wspomina ten wyjazd?
To był w ogóle niesamowity wyjazd, niesamowite przeżycie. Jedną z takich zalet mojego zawodu jest to, że rzeczywiście ta praca daje mi możliwość zwiedzenia przeróżnych zakątków świata. I zanim opowiem o Serbii, to dodam, że byłam już i w Wiedniu, i w Paryżu, i w Londynie, i nawet w Hawanie. Tak więc przede wszystkim dla mnie te takie wymiany, te podróże, które pozwalają mi pokazać moją pracę na rynku międzynarodowym, są okazją do tego, żeby zobaczyć, jak pracują inni, jak wygląda rynek, jak wygląda nawet przygotowanie pokazu od tej strony backstage'owej. I Serbia była świetnym przeżyciem, bo to była taka pierwsza edycja tego serbskiego Fashion Weeku. Była to naprawdę walka o przeżycie czasami, ale muszę panu powiedzieć, że ludzi, którzy pracowali z taką energią, z taką wiarą, z taką siłą, mimo że często po prostu no, to była praca po nocach, dawno nie widziałam. To znaczy ciekawie było spojrzeć na taki rynek, który w zasadzie w tej chwili buduje się tak jak u nas kiedyś. I z radością patrzyłam na tych młodych ludzi, w których było tyle entuzjazmu. U nas już jednak jest troszeczkę takie zblazowanie. W Wiedniu jest taki czysty profesjonalizm. Oni po prostu pracują jak maszyny i to jest cudowne, imponujące. A w Serbii było bardzo spontanicznie. To byli ludzie, którzy się bawili do rana, a następnie po prostu biegli do pracy.
Mhm.
Myślę, że taki bałkański charakter z nich wyszedł, ale wspominam to bardzo sentymentalnie i bardzo fajnie.
Jeżeli jesteśmy już przy tych zagranicznych tematach, no to obecnie mieszka Pani na Cyprze i proszę mi powiedzieć, czy tam również sprzedaje Pani swoje kreacje?
Tam sprzedaję pojedyncze kreacje. Muszę panu powiedzieć, że miałam taki pomysł po przeprowadzeniu się tam, Żeby otworzyć tam butik, ponieważ wyjechałam na Cypr z przyczyn osobistych, wyszłam tam za mąż, za Cypryjczyka. Wbrew pozorom i temu, co niektórzy myślą, nie piorę tam pieniędzy i podatki <laughs> płacę w Polsce. I muszę panu powiedzieć, że chyba zacznę o tym mówić publicznie, bo nigdy mi nie przyszło do głowy, że ktoś mógłby tak pomyśleć.
Mhm.
Natomiast ja jestem patriotką i uważam, że na polskim rynku wystartowałam, wychowałam się i wykreowałam moją markę, więc mimo że mieszkam na Cyprze, przenoszenie tam firmy jest dla mnie jakoś tak nie do pomyślenia, a spotkałam się już z jakimiś takimi dziwnymi pytaniami. W każdym razie Cypr w tej chwili jest w trudnej sytuacji, po tym jak w ubiegłym roku tam nastąpił ten kryzys bankowy. Myślę, że dojrzewam do tego i szczerze mówiąc chcę zaobserwować ten sezon, jaki on będzie u nas, czyli jakie będzie lato, ilu przyjedzie turystów. Przy czym o ile o turystów się nie martwię, o tyle chcę poobserwować ten rynek lokalny.
Mhm.
Marzę o tym, żeby tam otworzyć butik, bo ten Cypr jest takim moim miejscem na ziemi. Ja się tam odnalazłam, jestem tam bardzo szczęśliwa, ale póki co firma zdecydowanie bazuje na Polsce.
Mhm. Czyli teraz, gdy myśli Pani dom, to myśli Pani Cypr?
Cypr.
Mhm.
Tak. Jeżeli myślę przyjaciele, firma, przede wszystkim przyjaciele i firma, to myślę Polska.
Mhm. No i obecnie właśnie mieszka Pani na Cyprze, przyjeżdża Pani co jakiś czas do Polski, ale oprócz tego, że tutaj Pani tworzy, oprócz tego, że tutaj organizuje Pani pokazy, od czasu do czasu też publikuje Pani różne artykuły w różnego rodzaju modowych magazynach. Wykłada Pani też w jednej ze szkół wyższych w Warszawie i zastanawiam się, jak Pani na to wszystko starcza czasu.
Jestem jeszcze bardzo szczęśliwą mamą dwójki małych dzieci.
Mhm.
No, panie Michale, to chyba wracamy do tego pytania, czym jest kobiecość. Dla mnie właśnie to jest kobiecością, że mogę się spełniać na każdym polu i całe moje życie, i mój zawód, i moje życie prywatne traktuję jako jedną wielką przygodę. Ja mam po prostu z tego taką frajdę, bo nie chcę zrezygnować ani z pisania, ani z ilustrowania. W tej chwili troszeczkę bardziej się rozwijam też malarsko, co mnie bardzo cieszy, bo jakby wracam też do takich swoich korzeni. A jednocześnie nigdy nie chciałam, żeby ten dynamiczny rozwój mojej kariery zawodowej był jakimkolwiek kosztem dla rodziny i dla dzieci. I myślę, że na tym to polega, że im bardziej człowiek jest zajęty, tym ma więcej czasu, bo nagle jak jest takie spięcie i są takie cudowne wyzwania, to aż się chce to robić.
Mhm. Czyli chcieć to móc.
Zdecydowanie tak. Ja myślę, że to jest w ogóle jakby klucz tego mojego sukcesu zawodowego i mojego szczęścia osobistego, że ja bardzo chcę. Ja bardzo kocham życie i chłonę je po prostu całą sobą.
Pani Natalia, ja w takim razie życzę tego, żeby Pani życie dalej było taką wspaniałą przygodą, jak jest teraz.
Dziękuję.
Wielu zawodowych wyzwań na wszystkich tych płaszczyznach, na których się Pani porusza. No i trzymam kciuki za pokaz na Fashion Weeku.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu.